Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną na wieka chwały i sławy. Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród. A jeśli wielka historia i dla nas ma trochę miejsca, bądź z wiernych mi najwierniejsza i mnie weź sobie do serca.
Moja ojczyzna, moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze Pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Spotkaliśmy się, aby uczcić rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Zanim przybliżymy Wam tę historyczną chwilę, posłuchajcie, co to jest konstytucja.
Konstytucja to ustawa zasadnicza określająca zasady ustroju politycznego i społeczno-gospodarczego państwa, organizację naczelnych organów państwowych oraz podstawowe prawa i obowiązki obywateli. Polska była pierwszym państwem w Europie, które miało swoją konstytucję uchwaloną trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. To było wielkie dla Polski i Polaków wydarzenie.
Jest rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. Wielkie dni przeżywa Warszawa. Oto już czwarty rok obraduje w stolicy Sejm, zwany Sejmem Czteroletnim lub Wielkim. Toczy się zacięta walka o losy Polski, bo dalej tak być nie może, aby ci, których obchodzą tylko własne prywatne sprawy, mogli rządzić państwem.
Wśród posłów była grupa ludzi mądrych, kochających ojczyznę, tacy jak Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i inni. Chcieli oni zmienić dawne, niesprawiedliwe i złe prawa, które prowadziły Polskę do zguby.
Głosili oni, że mieszczanie powinni mieć swoich posłów w Sejmie i brać również udział w rządzeniu państwem. Występowali w obronie chłopów. Władza królewska powinna powinna przechodzić z ojca na syna i brać również udział w rządzeniu państwem. Występowali w obronie chłopów. Władza królewska powinna przechodzić z ojca na syna, tak jak to było w Polsce za Piastów i Jagiellonów, bo odkąd szlachta wybiera króla, dochodzi do długotrwałych kłótni, a nieraz do rozlewu krwi.
I wojska musi być w kraju więcej, i podatki powinni wszyscy płacić, a więc i magnaci, i szlachta, i księża. A im kto ma więcej majątku, tym powinien więcej dawać na skarb państwa.
Magnaci, którzy nie chcieli wprowadzania nowych praw, przekupili wielu posłów na Sejmie Warszawskim. Posłowie ci krzyczą na wszystko: nie pozwalam! Niejeden skory do bójki chwyta nawet za szablę.
Ale patrioci nie ustępują. Wielcy działacze i pisarze, jak Hugo Kołłątaj i Stanisław Staszic, wydają pisma, w których uczą, jakie powinny nastąpić w kraju zmiany, aby było sprawiedliwiej i lepiej.
Aż nadszedł trzeci maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Zielenią pokryły się brzegi Wisły, wiosenne podmuchy szły od rzeki i w sercach ludzkich było radośnie.
O ty trzeci maju, zapachniałeś kwieciem w całym polskim kraju. Jak tu ciebie, trzeci maju, dziś powitać, gdy tak wschodzisz w promienistych błękitach? Prawda, prawda, czarnoleski Janie, serce rośnie, patrząc na te czasy. Tętnem krwi zaszumiały nasze miasta jak lasy. Ludzki wzrok oddawszy marzeniom, planują, co jeszcze zmienią, by trwalsze, piękniejsze było życie Polaka, by potomni trud ich wspominali po wiekach.
Gdy pytasz mnie, czy ojczyzna jest, odpowiem, czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział Wawel, komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił. Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej, czerpiesz dzisiaj wiarę w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa zgarnie wzrok Stańczyka, przyszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych, w uszach ci brzmi od najmłodszych lat dziecinnych, wypełnia place, ulice i domy. Znajomy zgiełk, twoja mowa co śni, pięknem wierszy Mickiewicza, powieściami Sienkiewicza, z tej mowy jak ze źródła czerpiesz siłę swą. Mądre bajki Krasickiego, poematy Słowackiego, szerzyć twe bogactwo, to ojczyzna twa, To ojczyzna twa. I dzisiaj ty żyjesz w kraju tak bogatym historią swą, mową, sztuką te trzy kwiaty trzymasz w swych rękach, jak schemy pokoleń muszą wciąż kwitnąć, by kraj dalej trwał. Bez mądrości mowy sztuki, bez mądrości tej z nauki, naród się zamieni w bezimienny kraj. Dziś ojczyzna jest w potrzebie, czeka ciebie, wierzy w ciebie. Tysiąc lat historii patrzy w serce twe. Masz obronić to najlepsze, by służyły w Polsce ludzie. Liczy na twą pomoc. Dziś ojczyzna twa, dziś ojczyzna twa. Dziś ojczyzna twa.
Świeci słonko nad Warszawą, biją dzwony w kościele, pod zamkową dziś bramą przygrywają kapele.
Któż tam kroczy ulicą, roześmiane ma lico?
Deger ci to, mąż prawy, głowa miasta Warszawy, prezydentem stolicy wybrany.
Pewnie idzie na Sejm Wielki ustanawiać prawa wszelkie do nowej konstytucji.
Ej, dzieci, czy to wiecie, co się dzieje na świecie?
Cóż takiego?
Toć prawie cuda w naszej Warszawie. Będzie radość i święto, bo nowe prawa przyjęto. Dla miast swobód będzie wiele, a król ma to przysiągł w kościele. Wielkie rzeczy się dzieją, serca biją nadzieją, że znów Polska silną się stanie i zrzuci obce panowanie.
Wiemy, Rosja, Austria i Prusy część ziemi naszej wzięli. Teraz mądrzy ludzie na Sejmie się zebrali i ważnego dzieła dokonali. Radzą, jak konstytucję mądrą ułożyć, by mogła dobrze Polakom służyć.
Przyjedźcie tu za parę miesięcy, a dowiecie się czegoś więcej.
Świeci słonko majowe, biją dzwony w kościele, na dziedzińcu zamkowym znów nam grają kapele.
Po zamkowych krużgankach suną posłów procesje, sam ksiądz Hugo Kołłątaj księgę nowych praw niesie.
Za nim dumnie zaś kroczą inni z praktwy twórcy, razem zgodnie pracowali nad dziełem konstytucji.
O, Ignacy Potocki i marszałek Małachowski.
Pracowali z wytrwałością, teraz dzielą się radością.
Zaś za nim szeregiem, wśród sztandaru z muzeum, uśmiechnięci posłowie stąpają i Te Deum śpiewają.
Na królewskim fotelu jaśnie król sta, zasiada. Szczęście wieje mu z twarzy, bo zwycięstwem skończyła się rada, łzy radości jak perły błyszczą w oczach kochanych, gdy król czyta o narodzie.
Równe w prawach są stany, lepiej teraz będzie. Szlachcic z mieszczaninem jak równy zasiądzie.
Wiwat król kochany! Wiwat wszystkie stany!
Wojsko teraz będzie większe, może nawet stutysięczne.
Wiwat król kochany! Wiwat wszystkie stany!
Koniec kłótni przy wyborze króla, bo tron dziedziczny konstytucja ustala, czyli po ojcu władzę obejmuje syn.
Wiwat król kochany! Wiwat wszystkie stany!
Każdego chłopa w opiekę bierzemy i krzywdzić go nie damy. Ponad to swawole magnatów ukracamy i większe podatki na nich nakładamy.
Chorągiewki z bibułki weźcie w ręce swe dzieci i krzyknijcie wesoło, niechaj żyje maj trzeci.
Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Taka jest narodu wola, za twych braci i za króla, obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Wiwat Sejm i naród cały, dziś nam nieba żywot dały. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany.